Hejka, cześć i witam Was jeszcze raz tutaj na moim kanału. Wczoraj był filmik Tarot i teraz właśnie ja robię Wasze życzenie, bo ktoś sobie życzył właśnie filmik na Rammstein, na zespół Rammstein. Tam jest ten skandał. Ja już robiłam właśnie tarot na to. To właściwie ja tutaj właśnie nie mam kartów teraz, ale ja to tak sobie myślałam, bo jak wy sobie życzycie właśnie filmik, to ja myślę, że też to chcę dla was zrobić, oczywiście. Czy też jak właśnie są dużo ludzi, którzy właśnie się interesują tym tematem, to wam coś daje i mi też, jak dużo ludzi właśnie oglądają kanał mój, tak? Ale ja właśnie też zawsze nie mam czas na to. Ja właśnie to teraz będę tak zrobić, żeby też mieć czas na te rzeczy tak naprawdę, bo ja właśnie nie mam czas każdy dzień robić tarot, ale ja robię czas, dlaczego nie? My to tak zrobimy, ja wam tutaj określę, co ja właśnie widziałam w tym niemieckim filmiku. Mój kanał jest w trzech językach, po polsku, po niemiecku i po angielsku. Nie chcę zapominać mój kochany polski i nie chcę zapominać mój angielski tam jakoś. Jest to zawsze tak, jak my nie ćwiczymy nasze cechy, nie cechy, tak, talenty albo co, no to potem stracimy ich, tak? I to dlatego myślałam, YouTube robimy teraz w trzech językach, tak? No już przez dużo lat. No właśnie, to ja tutaj robię dla was czas. Ja już zrobiłam tarot po niemiecku, bo to jest niemiecki zespół, ja w Niemczech tutaj jestem tak naprawdę, co nie zależy, bo to w całym świecie na oczywiście YouTube jest, tak? I właśnie ja już zrobiłam niemiecki film i wam teraz trochę powiem. No nie widać w świecie, no dobra. <laughs> Wam będę wytłumaczyć, co ja tam widziałam. Ja tutaj mam moje śniadanko, tak? Ja już powiedziałam, inaczej ja bym właśnie nie miała tyle czasu, żeby wszystkiego zrobić, to musicie mi proszę wybaczyć, że ja będę też trochę tutaj śniadanko jeść, ok? <laughs> Ale ja jako medium i tarocista już widziałam, o co tam właśnie się dzieje. Ja też będę dalej jeszcze filmiki robić, bo właśnie teraz będzie właśnie faza z Rammstein, zespołu Rammstein przed sądem. Oni tam już kręcą tam coś, już robią się tam, przed sąd to właśnie sprawa będzie i tak dalej. Co ja widziałam w niemieckim filmiku jest to. No właśnie ta Shelby Lynn, to ona była taka jedna z tych pierwszych, która ona właśnie skarżyła do magazynów, do prasy, jak to powiedzieć, do Do publiczności, że ona właśnie była zatrujona i nie wiedziała już, co właśnie jest naprawdę coś, co tam ktoś z nią gra i tak dalej. Ona powiedziała, że ona ma tam ranione rany właśnie na ciele. Też ona jakoś powiedziała, miała. Znaczy, co teraz jest prawda albo co nie, my będziemy widzieć, tak? To teraz dalej my kontynuujemy. Ja chciałam wiedzieć oczywiście, czy Till Lindemann, ten piosenkarz, no właśnie, wokalist od zespołu Rammstein, czy on to zrobił albo nie. Czy oni naprawdę mają drugie, no takie sekretne zabawy, party, tak? After show party, gdzie nie każdy może tam chodzić. Czy to prawda albo nie? Ok? To ja chciałam wiedzieć. Ja zrobiłam tarot po niemiecku. Wy też możecie ten tarot też oglądać na moim kanale. Proszę też subskrybować. Dajcie ciubek i sorry, że ja tutaj jem. Jakoś też lubię z wami jeść, bo sama inaczej by jadła. <laughs> No właśnie. Shelby Lynn, tak? Shelby Lynn to ona go ona opowiadała, że tak to jakoś było, żeby tam były. My nie wiemy, co jest prawda albo co nie. Ja chciałam wiedzieć, czy on to zrobił albo nie. To ja właśnie robiłam tarot i tam, co ja widziałam w kartach, jest teraz i proszę teraz uważać. Musicie zawsze bardzo dobrze słuchać. Ja wiem, że większość bardzo dobrze słucha, ale są parę ludzi, którzy tylko tego słyszą, co oni myślą, że słyszały. Bardzo dokładnie wam mówię, co ja widzę w tarocie, co ja mówię, nie musi być prawda, to jest to, co ja widziałam w tarocie, w kartach. Tak? Żeby to naprawdę określać, to nie musi być moja opinia. Ja jestem neutralna, tarocista, ani fan jakiś tam nie jestem od tego zespołu, jest okej, ale mnie tam, wiecie, to ja jestem neutralna, to ja nie mam żadne emocjonalne opinie o to. Mnie tylko interesują prawda i fakty. No. No. Ja też chcę wam pokazać.
Co tarot tak naprawdę umie. Tak? I przez to, co ja właśnie chcę tak zrobić, to znaczy ja też już robię cały czas też po polsku tak mniej, ale po niemiecku dużo zrobiłam już. I też po angielsku na Johnny Depp ja oglądałam na przykład i powiedziałam prawdę i tak było potem. To jest zawsze fajnie jako tarocista profesjonalna, ja tak sądzę, inni inaczej sądzą, ja tak bardzo sądzę, że naprawdę też pokazać pracę na coś konkretnego, bo potem wy możecie potem wiedzieć, czy ja coś widzę albo nie. Konkretnie? No oczywiście, tak? To potem nikt już nie umie powiedzieć, że o, tarot jest to tupy, tam jest jakaś tam lalka, lalka, bajka. Nie, nie musi być. Tak. <laughs> Tarot ma właśnie trafność. 80% ma trafność tarot. Czasami właśnie my nie mamy wiedzieć wszystkiego, tak? To potem właśnie świat duchowy nam zabroni oglądać wszystkiego, oczywiście, na przykład, tak? No to właśnie. Te reszta 20% tam mogą być, że się nie sprawdzą, ale 80% też klienci stałe mi tak mówią, ok? Ja też oczywiście oferuję prywatne readings, orakel prywatny, też dla Ciebie. Tak, też bardzo zapraszam na mój kanał, tam są dużo tych orakel, które Wy możecie oglądać i tak dalej. Tak, też na osobiste sprawy. To znaczy, jak Ty masz jakiś problem, chcesz coś małego wiedzieć albo większego, możesz zawsze się właśnie mnie kierować. No i właśnie ja też oferuję małe, małe zegarki takie, no właśnie tak na 5 minut kwestie, to też możemy zrobić. Ja jestem też zbyt szybka, jak Wy teraz mnie skontaktujecie jutro albo coś tam, to może być nawet czytanko na tym samym dniu, ok? Albo na drugim dniu, albo coś takiego. To coś takiego ja umiem oferować czasowo, tak? No. E-mail na dole stoi. <laughs> No, dobra, do tematu Rammstein. To on właśnie się pokazał jako król buław. Król buław już jest taki ognisty, bardzo dużo pasji ma, ale to też nie jest sekret, że Rammstein tak naprawdę taki rock and roll life żyją, że oni mają te swoje laski tam wszędzie, <laughs> że no właśnie, że tam oni tam już tam mają swój lifestyle, no i to nie jest tak, że tam nikogo tam do zabawy nie ma, tak? Ale punkt tutaj jest, że jak ktoś chce z Till Lindemann jakoś mieć seksualny kontakt w jakiś sposób, I to sama chce kobieta, no to ona to właśnie okej da w to. Ale inaczej jest, i to jest teraz ta krytyka i ten skandal i właśnie ta sprawa, że te kobiety właśnie opowiadają, że oni nic nie wiedzieli, że oni właśnie były tam, że no właśnie rekrutowane właśnie nawet, tak, że oni się bali nawet powiedzieć, że nie chcą już tutaj być na tej zabawie, tak, no bo no takie manipulacje to były to taki brainwash, takie manipulacje, taki gaslighting, to oni właśnie opowiadały, czy to jest prawda albo nie, się będzie teraz sprawdzić. No właśnie, już Till Lindemann, taki bardzo ognisty charakter. A, jeszcze zaraz. No bo ja zrobiłam coś na Till Lindemann. Jest to interesujące. On właśnie nie jest znak ognia, ale ma takie cechy. Może być, że dużo w horoskopie jakoś ma ogień, albo tranzyt teraz właśnie ma, który go też bardzo robi taki ognisty. No dobra, ok? Na Human Design on może być generator albo projektor. Ale czas nie jest dokładny, to jest problem i to właśnie jest możliwość generatora, projektora, ale co on ma jest bardzo definiowane ego. To może być coś bardzo złego albo coś bardzo dobrego. I co ja widziałam, jest to. Ja widziałam, że tak, te kobiety naprawdę się czują, że były zranione. Oni się tak czują. Ale karty mówią, że to była taka więcej ognista zabawa, że o tym karty mówili, że tam ogień był, tak, pasja była, może jakieś seksualne kontakty, tak, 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 ale że to była więcej taka gra, taka zabawa, gdzie tak każdy się też tam bawił, że tam, wiecie co, takie karty jak diabeł na przykład, albo coś złego, nie były na moim tarocie. Ok? Co ja też widziałam jest, że Shelby Lynn bardzo dużo wiedzy ma, ona jest inteligentna. Ona się pokazała jako królowa pentaklów i jako pustelnik na głowie, to znaczy ona też wie naprawdę, jak gra leci. I takie kobiety są też takie sprytne. Ja myślę, że to jest bardzo sprytne. Mi nie chodzi o to, żeby kogoś wykorzystać, ale jak często mężczyzna próbuje kobiety wykorzystać albo jej manipulować w jego opinię, no takie historie. I ona dokładnie wie, żeby tak naprawdę mieć sukces, to jest dobrze takiego faceta jak Till Lindemann na przykład, który ma kasę, który ma sukces, Z nim mieć kontakt i właśnie może przez niego też mieć więcej sukcesu. I chodzi tutaj o pieniądze. Może ona myśli, że przez ten skandal, która ona inicjowała, będzie mieć też jakiś sukces, no bo właśnie będzie w medii, tak? To ona potem, to każdy o niej będzie mówić. No właśnie. Nie jest to taka ładna rzecz zrobić, tak? Ale my też naprawdę też, to znaczy ten świat dla kobiet też nie jest taki optymalny. To ja tutaj opinię sobie, nie jest ważna moja opinia. Ja swoją mam. <laughs> A ja, coś mnie swędzi tutaj. <laughs> Kurde. Nie jest tam nic złego, jak tak się ma kogoś, gdzie można profitować od kontaktu albo od finansów. Jak to nie jest wykorzystaniem. Tak, to jest to. A ja właśnie widziałam, że ona tam jakoś chciała coś z tego, z tej sytuacji. Może pieniądze, może jakiś fame. Tak? Ja tutaj nie mówię, że ona nie była zraniona. Nie mówię to. Tak? Jeszcze raz, ja jestem neutralna tarocista, ja tylko tutaj określam, co karty mówią i kropka. Tak? Żeby tam nikt nie leciał z tym, no bo są ludzie, którzy tylko tak na połowę słuchają i lecają z każdą informacją na połowę i to jest bez sensu. Dorosłe ludzie, tak? Nawet to. No. 5 ludzi. Ale te 5 ludzi mogą też dużo mówić, tak? To nie jest tak, że rozumiecie mnie, tak? Ja to o tym nie mówię. Ja też widziałam naprawdę, że Shelby Lynn się naprawdę, naprawdę źle czuła w tym. Absolutnie. Tak? Może ona chciała robić kontakty, tak? Dlaczego kurde nie? Tak? Może też być, że ona widziała, aha, to kurde, to tak fajnie tutaj dla mnie nie jest. Może ja tutaj tylko jestem obiektem, jako baba. No to teraz to, wiesz? Przepraszam. <laughs> No to teraz ja też właśnie coś tam będę robiła do tego kierunku. No wszystko możliwe. Dlaczego kobieta ma być taki wielki fan od kogoś, kurde, żeby się dać wykorzystać? No chyba nie. Tak? Wiecie, o co chodzi, tak? No coś takiego. To tutaj też może być coś komplikowane. Nie jest zawsze tak, że ktoś jest ten zły, ten inny jakoś tam dobry. Bez sensu. No. Zawsze całą sytuację proszę oglądać. My medium, tarocisty, my w tym pomagają. Tak? Też zawsze na osobiste czytanka, jak już powiedziałam. No właśnie. Też bardzo ja się staram oboje strony oglądać i dużo my widzimy oczywiście. Okay?
To ja widziałam więcej, że to była taka zabawa ognista. I ja myślę, że też większość tych kobiet tam naprawdę coś chcą z nim mieć. I że parę tam były, które się właśnie tego tak do końca nie chciały. Może też być, że to był taki błąd tam zrobiony. Wiecie, o co chodzi? Może być. Ale też może być, że naprawdę coś się stało, ale ja tego nie widziałam. Ja nie widzę, że Rammstein są winni. W kartach ja tego nie widzę. Ale jeszcze raz, nie jest to moje przekonanie. Tak jak wy, ja chcę teraz też wiedzieć, jak to właśnie będzie przed sądem. I to. I tyle. To tylko to mnie interesuje, neutralne informacje. Ok? No i właśnie, swędzi mi nosek. No Jezus Maria, przepraszam. <laughs> Co dalej? No to wiecie co, to jest konkretnie to, co ja widziałam, tak? Ja teraz dalej będę tarot robić. Po niemiecku będę te karty pokazać. Wy też możecie właśnie iść do niemieckiego filmiku i sobie tam oglądać. Bo tam widzicie te karty, jak ja teraz powiedziałam. Aha. Ale ja jeszcze nie pytałam w tym filmiku, jak właśnie to się kończy przed sądem. To będziemy jeszcze robić. To proszę subskrybować, dajcie te ciupki, no i oglądacie moje filmiki. Dziękuję wam. Ja też robię muzykę. To jutro będą małe pioseneczki, małe music oracle na tematy i będę tam śpiewała. To dziękuję wam i życzę wam fantastyczny dzień. I to był właśnie ja jako tarocista, co ja widziałam właśnie na Rammstein. Pa, pa! Życzę wam piękny czas, wasza Michelledirelle.